Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi rozpoczął ten rok bardzo mocnym akcentem, organizując imprezę pod nazwą Beskidzki Jarmark Karnawałowy. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wspólnie z starostwem powiatowym w Żywcu mogliśmy zorganizować tak ciekawą i fajną imprezę, która wspiera twórców ludowych, pokazuje kulturę, szczególnie tą właśnie noworoczną Żywiecczyzny i regionu Beskidów. Mam nadzieję, że kolejne imprezy, które będziemy w trakcie roku organizować, będą się cieszyć równie dużym zainteresowaniem jak ta dzisiejsza, ponieważ na frekwencję w żaden sposób nie możemy narzekać.
To już 25 lat, kiedy rozpoczęliśmy na Żywiecczyźnie i w Beskidach cykl imprez pod nazwą Boże Narodzenie w Beskidach. Na ten cykl imprez składały się warsztaty folklorystyczne, gdzie można było nauczyć się budowy rekwizytów obrzędowych i wysłuchać, jak piękna jest nasza tradycja bożonarodzeniowa. Oprócz warsztatów realizowaliśmy i realizujemy nadal konkursy plastyczny, literacki, a kończyliśmy zawsze beskidzkim karnawałem. W tym roku Beskidzki Karnawał trwa dalej, ale w nieco innej wymowie, ponieważ wspólnie z Narodowym Instytutem Kultury i Dziedzictwa Wsi wspólnie podjęliśmy działania, aby tę imprezę ubogacić i aby w tym roku nazwała się Beskidzkim Jarmarkiem Karnawałowym. Zmieniła się nazwa, ale nie zmieniło się jedno. Panuje gorąca, serdeczna, regionalna atmosfera. Przybyło wiele osób, nie tylko z Żywca, Żywiecczyzny, ale również spoza powiatu żywieckiego i Beskidów, ponieważ gościmy nawet gości ze Szczytna, z naszego zaprzyjaźnionego powiatu szczycieńskiego. Oczywiście tradycyjnie mamy twórczość ludową, mamy jadło regionalne i mamy wspaniały folklor, barwną muzykę, barwne stroje, ale więc wszystko to, co cechuje ziemię żywiecką i naszą bogatą kulturę ludową. Mamy nadzieję, że ten Beskidzki Jarmark Karnawałowy przyniesie wiele radości i w następnym, kolejnych latach spotkamy się ponownie.